Siemanko wszystkim. To troszeczkę mnie nie było. Dzisiaj jest, będzie fajny odcinek przeprowadzki bardzo fajnych gatunków. I jak to się mówi, zapraszam do oglądania. No to więc zaczynamy. Najpierw zacznę od wystroju. Czyli najpierw torf. Zmieszam to ze, such, ze suchym i wilgotnym. Trochę wermikulitu. Tutaj będzie akurat gatunek bardziej sucholubny. Trochę detailingu. Jest taki kawałek korzeń, korzenia sobie przygotowałem. Sobie też ma jeden kawałek, drugi. Zamiast takich podstawowych kryjówek. Trochę sztucznego, sztucznej roślinki. No i to myślę, że to starczy. A co tu będzie mieszkało? Ten osobnik, dokładnie tutaj jest Harpactira purpuripes. Gatunek ze Starego Świata. Dokładnie Afryka. Zobaczymy, czy, zobaczymy, czy się będzie chciał pokazać z bliska. Czyli zmieniam kadr. No dokładnie tak ten osobnik wygląda. Tutaj jest przed Wami Harpactira purpuripes. Gatunek afrykański, polecam dla osób zaawansowanych. Silnie jadowity, szybki, bardzo defensywny.
Tego osobnika będę przeprowadzał. Także widzicie, no jakoś u mnie nie wykazuje jakiejś objawu agresji. Coś fajnego. Rzecz jasna, ja to robię wszystko na własną odpowiedzialność. Jak to się mówi, czas przenieść tego osobnika. Jakby co, pojemnik asekuracyjny też już mam w pogotowiu. Jakby to chciałoby mi uciec. Ale znając życie, to na pewno nie będzie chciało zbytnio współpracować. A może będzie chciało? Zobaczymy. Mhm. No chyba raczej nie. No już patrzy kąsać pesetę. Czyli będzie bardzo interesująco. No chodź. Do góry. Moim zdaniem powinno by przejść, wyjść gładko. No chodź do swojego domu. Coś niechętnie ze mną chce współpracować. No chodź. O, jak ładnie. Wszystko tak jak chciałem. Rzecz jasno, powoli. O, z chęcią współpracuję. Jak miło. Osobnik przeprowadzony. Wszystko poszło gładko. Bez najmniejszego problemu. Może się uda go pokazać. Więc jasne, ja to robię wszystko na własną odpowiedzialność. Ten osobnik jest u mnie od L jeden. Bardzo ładnie poszła przeprowadzka. Bez pojemnika asekuracyjnego. Osobnik. Ładnie sobie stoi. Na pewno będzie, będzie miał lepiej niż w takim pojemniku.
No i jest super. Większe pole do popisu. Jedna przeprowadzka już za nami. Co za nas? Drugim osobnikiem coś będzie urozmaicenie. Będzie dokładnie przeprowadzana Heteropoda venatoria. Będzie w takim plastiku. Zresztą fajnej przejrzystości, z fajnym zamknięciem. Jak to się mówi, jedziemy z tematem. To dokładnie to tylko widzę torf i kawałek kryjówki. I szczerze powiedziawszy, więcej takich osobników więcej nie trzeba. A żeby było ciekawe, to ja robię tak. Tuba idzie do środka. Wieczko. Ale zanim tak zrobię, to najpierw sobie pozwolę otworzyć. Ja wiem, że będzie patrzył mi ten osobnik prysnąć. Bo już jest gotowy, jak to się mówi, do odpalenia. Same kropeczki po pajęczynach. Dosyć popularny gatunek. Można go w większości naszego całego świata spotkać. O niskim potencjale jadu. Ale należy, należy trzeba pamiętać, że to jest bardzo szybkie. Bardzo łatwo potrafi się teleportować. No właśnie. To będzie konkretnie. O właśnie, o tym mówiłem. W ułamek sekundy już się znalazł na ścianie.
Zaraz pomału. O, już jest na górze. Hmm. Także widzicie, lekkie ruchy robią swoje. O niskim potencjale jadu ten osobnik jest. Występuje na subtropi-, subtropikalnych klimatach lub też bądź tropikalnych klimatach. Zamieszkuje zaciemnione miejsca. No i też go można spotkać często w pobliżu zgromadzeń ludzi. Coś fajnego. No się uda, uda tak się go pokazać chociaż. Nie chciałbym wyryzykować, żebym się za, zaraz znalazł na suficie. Jak to się mówi, drugi osobnik przeprowadzony. Bez najmniejszego problemu. No to teraz ludziska będzie gruba akcja. Stąd trzeba odłowić samicę. Dość moim zdaniem mm, rzadszego gatunku spod Chilobrachysa. Jeżeli chodzi o wiadomości, z tego co kiedyś już czytałem na temat tego gatunku, no wiadomo, azjatycki gatunek, podziemny, dużo pajęczyny, jak tu widzicie, cała kostka jest opajęczynowana. Dostanie już trochę większą kostkę, bo ta samica, tutaj mam dokładnie samicę, Chilobrachys sp. Sajok. Podziemny, agresywny, szybkie, bardzo defensywne, kopiące tunele, pajęczynujące, dostanie większą kostkę. No i to się mówi, czas się wziąć za to. A żeby było ciekawiej, to tą kostkę chwilę odkładam. Tą kostkę będzie teraz aranżacja. Czyli standardowo, jak każdy Chilobrachys, uwielbiający kopać. Nie będę oszczędzał. Mieszam się tylko tor z wermikulitem.
Jeszcze trochę. Tutaj za dużo nie będę kombinował, bo tutaj zbytnio nie ma co kombinować. Bo to i tak po swojemu sobie wykopię norę. I w tej kostce siedzi u mnie już od dwóch i pół D C, a ma chyba teraz około czterech. A tu jest kostka piętnaście, piętnaście na piętnaście. Ta obok. No i myślę, że to będzie starczy. Albo wiecie co? Jeszcze się do... No, dołożymy jeszcze trochę. Niech sobie ma. Niech się rozkopie. No i dobra, myślę, że tyle wystarczy. Tą kostkę chwilowo na bok. Będzie zabawnie teraz. To będzie trzeba odłowić tą samicę. Spodziewam się tutaj w tym razem wszystkiego. O, samica już wiem gdzie jest. Trzeba się do niej trochę dokopać, a trochę też mi to zajmie. Bo ona się tutaj zawaliła po całości. A może uda mi się to wyciągnąć wszystko. Wiem, gdzie ona siedzi. To nie będzie łatwe, żeby ją wyciągnąć stąd. Od dwóch i pół dokładnie D C tutaj siedzi. Więc ja sam mam z azjatyckim gatunkiem do czynienia tym razem. Silnie jadowitym, szybkim, podziemnym, lubiący, jak widzicie, pajęczynować. Samica już wie, co dokładnie tutaj się robi. Zobaczmy, gdzie ona dokładnie teraz aktualnie, choć tutaj nie będzie łatwo. Gdzie ona jest aktualnie? Będzie tutaj w tej dziurze siedzieć. Tutaj nie ma.
Dobra, chyba nawet już wiem, gdzie siedzi. Tutaj jej nie ma akurat. No i gdzie pani jesteś? Chyba już wiem, gdzie będzie siedzieć. Dokładnie będzie siedziała tu gdzieś. Jest, siedzi. Dobra, pasuje. Jest, samica siedzi ładnie. Także widzicie, no coś za spokojna ta samica, ale boję się, jak mi odpali to raz. Dobra. O, jeszcze nawet stara kawałek jej wlinki. No dobra, trochę się posprzątało. Jest piękna pani. Siedzi sobie. Żeby było ciekawiej. Wiem, że wy trochę tego nie widzicie, bo jest zapajęczynowane wszędzie. Ale powiem wam, ta samicy, ta samica nie grzeszy. A zwłaszcza, że ona jeszcze trochę będzie linieć, no to więc tym bardziej. Teraz wam ją pokażę. Bo nie będzie patrzyła dać mi nogi. Oto ona. Chilobrachys S P Sajok, samica. Końcówki tych znaku mi oznajmują, że ona jeszcze trochę będzie linieć. A żeby było śmieszniej, to ja zrobię coś takiego. Zobaczymy, czy to się uda. Przeprowadzić ją bez najmniejszego problemu.
A zwłaszcza, że pająki zazwyczaj są ospałe przed wylinką, ale w razie W pojem-, pojemnik asekuracyjny mam przygotowany. Jako mi się statek zachwiał. Zobaczymy, co się stanie. Chyba nie będzie chciała mi odpalić, nie. To więc spróbujemy taki numer z nią zrobić. O. Tadam! Mamy samicę. Bezproblemowo, jak widzicie. To teraz mogę odstawić, żeby mi nie dała nogi. To najlepiej przymknę. O, poszło bez problemu. A normalnie sam powiem wam szczerze, sam jestem zdziwiony. Może mi się uda wam ją pokazać też z bliska. Tak, Harpactira purpuripes. Choć to ja wątpię. No chodź. Chodź. Ospała jesteś, to ja wiem, że jeszcze trochę będziesz mi liniała. Czyli akurat muszę powiedzieć, no... O. Jest taka typowo jednolitego koloru. Zamkniemy. Oto i ona. Samica w pełnej okazałości. I to dosyć ująć. No jak to się mówi, to by byłoby na tyle. Trzy pająki przeprowadzone, tak jak chciałem. I kończymy na dziś. No, jestem, jak to się mówi, fajnie wyszło, fajne przeprowadzki, bezproblemowo. Bez pomocy pojemnika asekuracyjnego, asy, tak zwanego asekuracyjnego. Spodziewam się, że Chilobrachys S P Shayok będzie mi na dniach linieć. Poprzez wzgląd są, są takie jej zachowania. Harpactira purpuripes też poszła gdzieś sobie się ulokować. Heteropoda tak, Venatoria tak samo. I rzecz jasna, to jest wszystko dzisiaj nagrywane na nowym sprzęcie. Nie wiem, jak tam z jakością będzie, jeżeli wam się będzie podobało, dajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Będzie to mnie motywowało. Za parę dni będzie odcinek z rozpakowywania jednej albo dwóch paczek. I to będą dosyć mocne paczki. Jak to się mówi, do następnego razu. Hej!